Prawie końcówka marca wskazuje w sezonie piwowarskim jeden kierunek. Piwo dolnej fermentacji, piwo marcowe. Piwo, które ma też inną nazwę, Oktoberfest, i którego picie jest celebrowane w Niemczech oczywiście na Oktoberfestie, czyli słynnym festiwalu piwnym w okolicach października. Piwo, które zrobimy dzisiaj, do końca nie jest moją wizją dobrego piwa marcowego. Dlaczego? Dlatego, że zasyp piwa trzeba byłoby upraszczać. Czyli moją wizją piwa marcowego jest piwo o zasypie dwusłodowym z przeważającą częścią słodu wiedeńskiego i z dodatkiem słodu monachijskiego w typie drugim, czyli tym ciemniejszym. Do tego dodałbym drożdże, chyba najlepiej dedykowane od White Labsa, czyli WLP, które w swojej nazwie mają po prostu nazwę Oktoberfest, lub drożdże od Wyeasta. I tutaj miałbym zagwozdkę, dlatego że już taka dyskusja się odbyła na jednym z filmów, czy użyć drożdży dolnej fermentacji, oczywiście bawarskich czy bohemskich. Sam Wyeast na swojej stronie poleca drożdże bohemskie. Po konsultacji z Filipem Paprockim, czyli gościem, który zna się na drożdżach, doszedłem do wniosku, że tą wersję piwa marcowego zrobię na drożdżach bohemskich, bohemska rapsodia. One się po mojej prawej stronie właśnie kończą kręcić na mieszadle magnetycznym w takim prawie dwulitrowym 1,8 litra starterze o gęstości początkowej 8 BLG.
Oczywiście piwo marcowe można zrobić na drożdżach suchych, na przykład, o, żebym tutaj nie strzelił gafy, ale chyba W34. Dawno nie używałem. Gdzieś tam nawet widziałem na S23. Tak mnie ciągnie do herbaty, moja twarz wskazuje na to, że nie opłaca się rano wstawać. Te podkrążone oczy, ale niestety to jest to, że no, człowiek jakoś tam automatycznie wstaje i bierze kubek dobrej, a nie zielonej, tylko białej herbaty. To jest jedna sprawa. A więc zasyp, który widzieliście, no, do końca mi nie odpowiada. Dlaczego taki zasyp? Dlatego, że jest wolne. Piwo warzę 6 kwietnia, czyli w tak zwanego śmigusa dyngusa. Sklepy są pozamykane, a ja myślałem, że mam słód wiedeński. No ale nie mam słodu wiedeńskiego. Dlatego zasyp jest trochę kombinowany, aczkolwiek on nie jest do końca zły. Jest on wyjściową dwóch receptur, które zajęły pierwsze i drugie miejsce w konkursie na piwo marcowe w serwisie piwo.org. Więc to też do końca nie jest tak, że ten zasyp jest słaby, beznadziejny i tak dalej, i tak dalej. Jest kombinowany, o. Jest tak naprawdę trójsłodowy, czyli przewaga słodu, o ile pamiętam, monachijskiego, potem wiedeński i dosypka słodu pilzneńskiego z dokolorowaniem strzegomskim karmelem 150. Tutaj miałem najwięcej wątpliwości. W piwie marcowym słód karmelowy wzbudza u mnie duży znak zapytania, ale nijak nie mogłem wyjść w podkolorowaniu tego piwa, mimo że użyłem Monachium dwójki, żeby zmieścić się w stylu, w widełkach. Chłopaki, na przykład jednym z twórców zasypu jest Tomek Rogaczewski, chyba nie muszę przedstawiać. Dodał słodu Car Aroma od Weyermanna, mniej więcej barwa 150 EBC. Stąd taka moja dosypka słodu karmelowego ze Strzegomia 150, która mniej więcej odpowiada Car Aromie w barwie, no w aromacie może mniej, ale jest dobrym dopełnieniem tej receptury. Drożdży, których użyłem, to drożdże FM, Bohemska Rapsodia. No, zobaczymy, czy one dadzą dużo estrów, czy nie. Zastanawiałem się grubo i dosyć długo nad drożdżami Bawarska Dolina.
Jednakże właśnie, jak już powiedziałem, po konsultacji z Filipem Paprockim, czyli właścicielem, marketingowcem, no i człowiekiem obeznanym z produkcją drożdży, bez wahania odparł zasugerował użycie drożdży bohemskich. Sęk w tym, żeby drożdże były świeże, silne i dobrze rozkręcone, dobrze namnożone. Tu jest szkopuł w tym piwie marcowym. Te drożdże mają dobrze odfermentować to piwo i kiedy będą silne, zdrowe, <clears throat> dadzą mało estrów. Tytułem wstępu <clears throat> były moje słowa. Biała herbata na pewno podniesie mnie trochę na duchu. Takich technikali jeszcze na sam początek powiem tyle, że skład wody w końcu do mnie doszedł, taki dedykowany, nie ze strony internetowej. Odpowiedziała mi pani Dorota z gdyńskiego Pewiku, z Gdyni Witomino, i w moim ujęciu <clears throat> ta woda, która leci z kranu, informacyjnie, bo będzie użyta inna. Twardość ogólna mojej wody to jest 187 mg na decymetr sześcienny. Chlorki 6,9 mg na decymetr sześcienny. Siarczany 17 mg na decymetr sześcienny. I tu już z tego wynika prosta sprawa, że woda do jasnych piw, <clears throat> a nawet chyba bursztynowych kranowa, która leci z mojego kranu, nie bardzo się nadaje, bo chlorki powinny mieć dwukrotną przewagę, a mają dwukrotnie jest ich mniej, więcej niż dwukrotnie. Wapń 63 mg na decymetr sześcienny, magnez 7 mg na decymetr sześcienny, sód, a właśnie, zapomniała pani Dorota dopisać mi sód, ale ją poprosiłem o to i mam w kolejnym mailu. Sód 4,3 mg na decymetr sześcienny i zasadowość ogólna 3,2 mmol na decymetr sześcienny, co daje około 160 mg <clears throat> na decymetr sześcienny. Zdecydowałem się, jak widzicie po paskach, użyć <clears throat> wody, tym razem z Kauflandu. Woda nazywa się Terra, też w baniakach 5-litrowych. Też nie ma składu. Cena jest mniej więcej taka sama wyjściowa jak woda Tesco, marki Tesco, czyli złoty tam 50 coś.
Pomiar na paskach, jeżeli chodzi o samą twardość wody, wyszedł bardzo dobrze, bo wyszedł około 5 pH, 5, 5,5 na tej wodzie. Zmierzyliśmy tutaj z kolegą Marcinem z GIP-u, czyli z Gdyńskiej Inicjatywy Piwowarów, wodę z filtra Brity. Ona ma około 6 pH. Natomiast woda kranowa mierzona na pasku wyszła około, no to już są wyblakłe ale około 7,5-8 pH na takich trzech paskach. One są dostępne w każdym dobrym sklepie piwowarskim. Zmierzyliśmy sobie twardość wody. Pasek ma skalę od 1 do 12. Gdybym chciał taki dokładniejszy pomiar, no są skale zawężone, no ale taki bardzo ogólny pogląd mi wystarcza. Jeżeli chodzi o modyfikację wody do piwa marcowego, będę chciał podkreślić chlorki, czyli coś, co podkreśli mi słodowość tego piwa. Wobec tego zmodyfikuję wodę chlorkiem wapnia. Do warki go dodam. Natomiast zakwaszę wodę, tą, która ma 5, tam 5,5, 6, słodem zakwaszającym, który zresztą widzieliście, że jest w składzie, tylko po to i wyłącznie. Dodatkowo do brzeczki przedniej, czyli do tego, co się wysładza z fermentora z oplotem, dodam kwasu fosforowego, który lekko mi zakwasi zacier, ale też jony fosforanowe dadzą doskonałą jakby bazę wyjściową dla drożdży, które tutaj się kręcą, które te drożdże doskonale zagospodarują sobie te jony. No i tak jakby to będzie dla nich taka pożywka. Bodajże u Doroty Chrapek w sklepie Home Brewing jest pożywka dla drożdży Waista. Ja ją kiedyś używałem. Szczerze powiedziawszy, jakiejś dużej różnicy, kurczę, nie zauważyłem. Moje piwa i tak, i tak odfermentowują dosyć dobrze, jeżeli chcę tego. Ostatnie piwo, amerykański lekki lager, odfermentował do 2 BLG. Co prawda <laughs> fermentował od... Oj, teraz nie pamiętam. A właściwie sobie zaraz przypomnę. No nie chciałbym być tutaj gołosłowny. Fermentował bodajże chyba od poniżej 10, bo będzie to Lager niskoalkoholowy. Jeżeli zniknie mu posmak młodego piwa, czyli masełko, diacetyl, czyli no to wyślę go, krótko mówiąc, na konkurs piw niskoalkoholowych do 4% alkoholu. Bodajże jemu wyszło 3 coś, 3,6. No tak, miał 8,5 plato ten lager, do 2 odfermentował na gęstwie American Ale 2. Fermentowanie, cała fermentacja burzliwa była na 16 stopniach Celsjusza, czyli w takim bardzo, bardzo dolnym zakresie fermentacji. Posilę się tutaj jeszcze moim Oktoberfestem. Zastanawiam się nad teraz, chociaż już jak będę puszczał skład, to już go zobaczycie, nad chmielami. Kupiłem 100 gram marynki, ale też kupiłem niemiecki opal. To jest chmiel aromatyczny i myślę, że chyba użyję opala. I tak i tak tutaj to będzie góra 30-40 gram, nawet chyba nie 40 gram chmielenia. W tym stylu chmielowość jest akurat skutkiem niepożądanym, tutaj ma być słodowość. Sprawdzę sobie tutaj, o tak, pilzneński 2 kg, monachijski kilo 30, wiedeński 0,87, no po prostu nie miałem wiedeńskiego, wstyd, wstyd, nie miałem słodu wiedeńskiego. No i oczywiście karmelowy zakwaszający. Zrobię niedługo drugą warkę marcowego piwa, która będzie nieskomplikowana, w zasypie dwusłodowa, czyli przewaga słodu wiedeńskiego, dodatek monachijskiego i drożdży od White Labsa. No i zobaczymy, jak to piwo sobie poradzi w konfrontacji z naszym dzisiejszym. Tak przy okazji jeszcze pokażę Wam, że działamy ostro w Gdyńskiej Inicjatywie Piwowarów. Stworzyliśmy dzięki współpracy z FabLabem, to jest taka grupa w Gdyni Kolibki, która specjalizuje się w różnych ciekawych wynalazkach. Chłopaki budują od podstaw różne rzeczy. Mieliśmy tam warsztaty piwowarskie, przeprowadzaliśmy je wraz z Marcinem. Zbudowali swojego drona. Naprawdę mają pomysł i go realizują. Zapraszają ludzi. Stworzyli nam taki czteropak.
Tu mamy logo, nasze logo, czyli Gdyńską Inicjatywę Piwowarów. Tu mamy logo Esencji Smaku, czyli sklepu, z którym specjalistycznym piwowarskim współpracujemy. No i FabLab, czyli wykonawca główny. Można to wziąć. Jest to czteropak zrobiony ze sklejki na 4 solidne piwa. Wchodzą tu piwa 0,3, jak i nawet komesy do leżakowania z korkiem, czyli nie wiem, tak naprawdę chyba litrowe, tak? Czyli bardzo uniwersalny czteropaczek. Mimo że wydaje się niesolidny, naprawdę jest solidny, dźwignie dużo. Wszystkie te trzy firmy znajdziecie oczywiście na Facebooku. No dobrze, w takim razie ja sobie zrobię takie śniadanko, jako że jest wcześnie. Zapijając herbatką, powoli będę kompletował sprzęt do zacierania. Wodę już mamy, będę lał wodę. Zmodyfikuję wodę oczywiście przed zasypem słodów. Pozdrawiam. Jedziemy.